Chodź, idziemy do piasku, do dzieci, chodź. Chodź. Do dzieci idziemy. Uwaga! Liścia masz? Liścia znalazłeś? Chodź. Chodź do, do mamusi, idziemy do piachu, chodź. Do dzieci. To jest mlecz. Żółty kwiatuszek to mlecz. Pokaż, co tu masz. Takiego żółtego. Mhm. I tu jest drugi, zobacz. Spójrz, Oluś. Tu jest drugi. Tu. Ma go zerwie. O. Proszę. Proszę, mlecza. Chodź do piachu, idziemy, chodź. Tam. Tam, do piachu. Tam. Olek, nie, tam nie. Fe. Tam są kosze na śmieci, nie. Idziemy tam dalej, tam, do dzieci. Do dzieci pójdziemy, do piachu, tak? Idziemy, chodź. Do dzieci idziemy, chodź. Chodź, idziemy.
Mm. Fe. Fe. To śmieć jakiś jest. Fe. Fe. Nie, fe.